Szanowni mili widzowie, dzisiaj jesteśmy przy szlaku kolejowym prowadzącym w kierunku Pawłowic z kopalni Pniówek. Można też tym szlakiem dostać się do kopalni Zofiówka. Ponoć to torowisko ma być wykorzystane docelowo, proszę Państwa, do ruchu pasażerskiego po modernizacji czy reaktywacji linii kolejowej z Pawłowic do Jastrzębia. Znajdujemy się, mili Państwo, w Jastrzębiu, w dzielnicy Jastrzębia Bzie i tutaj, szanowni mili widzowie, proszę zwrócić uwagę, jest dawna stacja kolejowa Jastrzębie Bzie. I chciałbym Państwu zwrócić szczególną uwagę na jedną rzecz. Proszę zobaczyć na różnicę poziomów tutaj i tutaj. Ponoć te tory kiedyś były na jednej wysokości, a jest znaczna różnica w wysokości tych torowisk. A teraz sobie podejdziemy w kierunku budynku Jastrzębie Bzie, bo on się jeszcze ostał, ale zanim dojdziemy do budynku, proszę zobaczyć, tutaj mamy dwa perony, tędy biegły tory kolejowe, tam właśnie w kierunku Pawłowic, tam w kierunku Jastrzębia, a tyle po tym ruchu pociągów tutaj pozostało, czyli ostały się perony. Niestety torów już nie ma i mnóstwo, mnóstwo zieleni. Tutaj, jak Państwo widzą, jest właśnie budynek dworca kolejowego. Niestety bardzo zaniedbany. Przypominam, że ruch pociągów ustał tutaj w 2001 roku. Reaktywacja ma nastąpić w 2029 roku, czyli po długiej przerwie. No zobaczymy, czy ten budynek będzie wykorzystany, czy zostanie odnowiony, czy też nie. A my sobie go pozwolimy obejść dookoła. Proszę zobaczyć, tak on wygląda z zewnątrz. Proszę zwrócić uwagę na okna.
Ciężko jest nam stwierdzić chyba szyby w tych oknach. A tutaj wszystko jest zamurowane i wygląda na to, że wejście było z drugiej strony do tego budynku. Tutaj obok też jest jakiś mniejszy murek. Nie wiem, czy to były toalety, czy też coś innego. Nie mam pojęcia, proszę Państwa. Ale na toalety to raczej nie wygląda. Wróćmy do naszego budynku stacji kolejowej. Proszę zobaczyć, jak on ładnie zarasta. Naprawdę bardzo, bardzo uroczo, ale czy tak powinno być? No chyba nie do końca, prawda? Stacja kolejowa znowu na uboczu. Tutaj zrobimy sobie malutkie zbliżenie na okienka na górze, pootwierane. Tak to właśnie wygląda, ale tutaj, proszę Państwa, jeszcze mamy stare drzwi, stare wejście. Nawet jest tabliczka. Proszę zobaczyć, księga skarg i wniosków znajduje się. Bardzo ciekawa tabliczka. Czy te szyby naprawdę musiały być powybijane? Teren PKP, zakaz wyrzucania śmieci. No można tu znaleźć niestety śmieci, widać ktoś nie przeczytał zakazu. Proszę zobaczyć okna na górze. Może też tam na górze były jakieś pomieszczenia mieszkalne. Trudno mi jest powiedzieć. Za bardzo tego nie wiadomo.
Zieleni naprawdę tutaj nie brakuje, ale miejsce jest bardzo, bardzo, bardzo zaniedbane. Proszę zobaczyć. Okropnie to wygląda. I tam na górze też niestety szyby powybijane. Mam nadzieję, że materiał odrobinkę Państwa zainteresował i jak zwykle serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.